Szybki rozwój miast oto najbardziej syntetyczna charakterystyka współczesnej Polski. Świadectwo tempa uprzemysłowienia, zmianę obyczajów, warunków życia, a także społecznego awansu mieszkańców. W powojennym trzydziestoleciu ludność Polski zwiększyła się o blisko 12 milionów. Niemal cały ten przyrost trafił do miast. Wielkomiejskie centra wabiły specyfiką nowego stylu życia. Przybyszom, którzy ściągali do miast w wyniku powojennych przemian, trzeba było zapewnić dach nad głową, ale jednocześnie stworzyć nowoczesne warunki życia. Zasadą nowego budownictwa od początku stało się nie tylko dbanie o architektoniczny wyraz nowych domów, ale przede wszystkim świadome realizowanie koncepcji społecznego osiedla mieszkaniowego.
Żeby to było jednak osiedle nowoczesne, nie jakieś eklektyczne, tylko
No i
Na starych formach współcześnie budowane.
spełniające współczesne. Kazimierz składa się, powiedzmy, ta architektura oficjalna, która jest reprezentowana przez rynek
Ta, która jest tą perłą i wymaga jakiegoś uhonorowania.
i to otoczenie, które jest tą architekturą mniej oficjalną.
tak, tak. Skala miasta to jest ludność półmiejska, półwiejska i tak dalej.
Skala miasta i skala człowieka. Słuchajcie, jeszcze jest jedna cenna sprawa. Ten układ budynków pozwala na bardzo dobre przewietrzanie tej doliny.
Jeżeli idzie o urbanistykę, przecież mamy tutaj ten potoczek, jego trzeba wykorzystać.
Korzystać, ale nie zniszczyć.
Tu mamy strefę związaną z tym rozlewiskiem, które byśmy sobie wobec tego zrobili i z istniejącą zielenią.
I z istniejącą architekturą jako jakiś mini skansenik.
I zielenią, która tu jest bardzo cenna, prawda?
Nie zapominajcie, w jakich warunkach tworzymy osiedle w Głuchołazach, gdzie przy doskonałym klimacie zieleń wszelkiego rodzaju może się świetnie rozwijać. Należy kultywować to, co w tej chwili już w środowisku miasta istnieje, dopasowując to do nowego założenia urbanistycznego.
W tej chwili widzimy, że bryła nam się w projekcie kompletnie sprawdziła. Forma, przestrzeń właściwie zostały prawidłowo chwycone. Natomiast zieleń wymaga tutaj wyjątkowo pieczołowitego potraktowania.
W oparciu o naturalne środowisko dawać naturalne materiały, jakim jest drewno na balkonach. Powiedzmy sobie nie tylko i przy wejściach.
I na tym odcinku tak zarząd miasta, jak i zarząd samej spółdzielni idzie nam jak najbardziej na rękę. I to trzeba wykorzystać.
Już przed wojną w warszawskiej dzielnicy Żoliborz spółdzielczość mieszkaniowa urzeczywistniła po raz pierwszy ideę społecznego osiedla. Po wojnie, kiedy budowlany ster w większości przejęli dawni działacze spółdzielczy, koncepcja ta zyskała powszechną aprobatę, a ponadto można ją było zastosować w skali, jaką stworzyły rozmiary budownictwa ostatnich lat.
Łatwo dostrzec w obrazie nowych osiedli naczelną myśl spółdzielczej koncepcji: intymność zespołów mieszkaniowych, tereny wypoczynku i zieleń. Najłatwiej było nowe koncepcje budowy miast realizować tam, gdzie osiedla powstawały w dziewiczym terenie, wokół nowych zakładów przemysłowych. Takich miast całkowicie nowych lub budowanych niemal od podstaw, jak na przykład górnicze Jastrzębie, powstało w powojennej Polsce kilkanaście. Są to miasta młode nie tylko ze względu na wiek ich domów. Rytm życia dyktują tu młodzi ich mieszkańcy. Inne problemy mają miasta stare, jak choćby Łódź, stworzona przez wiek XIX. Obok dawnych fabrykanckich pałaców czy mieszczańskich kamienic, pałace imitujących, spotkamy tu w centrum miasta ponurą przemysłową zabudowę, otoczoną równie ponurymi skupiskami robotniczych domów. Pałace przemieniliśmy na domy kultury i przedszkola. Fabryki przenosimy poza obręb zabudowy mieszkalnej, by nie zagrażały środowisku. Prymitywną zabudowę po prostu burzymy. Łódź stanowi najlepszy przykład modernizacji starych miast, przebudowy całej dawnej ich struktury, tak by mogły służyć nowym potrzebom. Stworzenie wielkomiejskiego klimatu jest zarówno problemem technicznym, jak i społecznym. W sukurs przychodzą spółdzielcze zasady. Osiedle ma być nasze, więc wspólna musi być troska o jego kształt. Tak tworzy się więź mieszkańców, grunt dla działań samorządu. Więź mieszkańców i działania samorządowe nie muszą przeszkadzać intymności i stylowi życia we własnych czterech ścianach. To sprawa samych mieszkańców, a nie spółdzielni czy jej samorządu. Spółdzielnia dostarcza mieszkania zgodnie z życzeniem. Jeśli ktoś chce i stać go na to, także o wyższym standardzie.
W wielu osiedlach buduje się również mieszkania dostosowane do wykonywania zawodu, dla plastyków, rzemieślników, architektów i podobnych profesji. Wróćmy jednak na teren społecznego osiedla. Jego głównym akcentem są żłobki, przedszkola i szkoły, a właściwie wszystko, co z dziećmi związane. To zrozumiałe nie tylko ze względu na młodość osiedlowej społeczności. Troska o najmłodszych jest dziś jedną z najważniejszych społecznie spraw. Osiedle musi stwarzać mieszkańcom warunki optymalne. Pod bokiem powinno się znaleźć wszystko, co człowiekowi niezbędne. Właściwe zaprojektowanie sieci usług jest najważniejszym zadaniem projektantów. Muszą się zatroszczyć o to, by po świeże warzywa było jak najbliżej, a jednocześnie by gwar handlowy nie zakłócał spokoju tym, którzy pragną ciszy. Ośrodek zdrowia, apteka, osiedlowa biblioteka lub urząd pocztowy. Nikt nie kwestionuje potrzeby istnienia tego typu usług w zespole mieszkaniowym. Co do restauracji i klubów osiedlowych, zdania są podzielone. Specyfiką polskiego osiedla społecznego jest dążenie do powiększania przestrzeni mieszkalnej. W ciągle niestety zbyt małych mieszkaniach trudno przyjąć większe grono gości, zagrać w bilard czy ping-ponga, nie mówiąc już o majsterkowaniu. Z tych przesłanek wynika potrzeba i popularność osiedlowych klubów spółdzielczych. Z klubów najchętniej korzystają młodzi. Stanowią większość osiedlowej społeczności. Ponadto trudno byłoby w domu znieść hałas ich rozrywek.
Zostawmy młodzież, niech tańczy. Trudniejsze problemy stawia przed nami troska o ludzi starych, samotnych i chorych. I te zadania podejmuje spółdzielczość. Samodzielne, odpowiednio wyposażone mieszkania i wspólne sale jadalne, lokale klubowe, gabinety lekarskie i zabiegowe. Domy takie stanowią integralną część osiedla. Stwarzają więc pole dla społecznej aktywności ich mieszkańców. Ten krzyż niedawno stał przy polnej drodze. Teraz znalazł się w centrum osiedla. To charakterystyczne dla tempa współczesnego polskiego budownictwa. Dawne granice miejskie nie wytrzymują naporu nowych domów. Dziś w naszym kraju buduje się rocznie blisko 200 tysięcy nowych mieszkań. Do końca 1990 roku ma powstać, jak głosi popularne powiedzenie, druga Polska. To znaczy, że trzeba będzie podwoić obecną liczbę mieszkań. W nowej sytuacji znacznie większego znaczenia nabiera budownictwo jednorodzinne. Niekiedy mówi się nawet, że ma ono stanowić drugi front mieszkaniowej ofensywy. Trzeba bowiem wzbogacać i różnicować ofertę mieszkaniową, dostosowywać ją do stale wzrastających wymagań młodego polskiego społeczeństwa.